Właśnie, jak wam się podobało?
Już to wytarłam.
Pierwsze w historii zajęcia Drum Fitness Workout.
Nie, no to się bardzo mi się podobało.
Ja chciałam powiedzieć, że było super i myślę, że to jest fajna, innowacyjna metoda spędzania czasu i naprawdę zachęcam wszystkich tych, którzy kochają muzykę, ruch i naprawdę było super. Energetycznie ekstra.
Tak, i w połączeniu z pałeczkami naprawdę świetny pomysł i róbcie tak dalej.
No i coś nowego, tego jeszcze nie było.
Coś nowego.
Wychodzimy, jest 12. Wszystko mamy spakowane. Lista rzeczy, jesteśmy 3 godziny przed czasem. Po to, żeby wszystko ogarnąć. Stresik jest, ale mam nadzieję, że pozytywnie będzie nas motywował do tego, żeby zrobić po raz pierwszy w Polsce zajęcia Body Drum Fitness. Na pewno jakiś początek nowej drogi. Drogi sportowej. Czyli mój powrót do korzeni, bo zawsze chciałam być sportsmenką. Już jesteśmy w Centrum Promocji Kultury. I tutaj dzisiaj po raz pierwszy w Polsce zrobimy Drum Fitness Workout, które niedługo będzie miało nazwę Body Drum Fitness Workout albo Drum Fitness Body Workout.
My jesteśmy pierwszymi chętnymi na zajęcia.
Tak.
Zdecydowanie tak.
Silna grupa.
Zdecydowanie.
Tak.
Bardzo fajne było też to, że można się było rytmu w międzyczasie uczyć. To wybijanie właśnie pałeczkami rytmu było po prostu rewelacyjne, więc można było przy okazji nauczyć się tak troszeczkę grać na perkusji, więc to było
No złapać rytm w ogóle.
Nie jest koordynowanie, tak, ćwiczeń jeszcze z uderzeniem w pałeczki.
zupełnie innowacyjne, tak.
To też jest bardzo cenna umiejętność, tak? I Tak.
Dokładnie. Fajnie, super.
Naprawdę świetnie ćwiczenia.
Naprawdę zachęcamy wszystkich do tego.
Zachęcamy, pozdrawiamy. <laughs>
Udało się! Pierwsze w Polsce Drum Fitness Body Workout za nami.
Byłam trochę zestresowana, bo to pierwszy raz w takiej formie bez bębnów, jak trochę jak bez ręki, ale udało się. Jeśli chcecie skorzystać, to wpisujcie się na drumacademy.pl, będą wszystkie szczegóły, informacje i dołączcie do mnie, do Marysi, do dziewczyn, które będą i chłopaków, które będą z nami ćwiczyli drum fitness workout, body workout na ciało, na 2 miesiące, żeby się przygotować do wakacji. Dziękujemy, do widzenia. Przyjmiemy sobie te... Właśnie gdzieś może na drzewkiem pojechała do nas bardzo. Jest, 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 jest. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że to już się skończyło. Nie, że udało nam się to zrobić i że teraz możemy iść coś zjeść, bo jestem bardzo głodna, więc przenosimy się teraz. No i przenieśliśmy się w czasie. Warszawa, centrum, Stare Miasto. Idziemy coś zjeść. Marysia! Był bardzo fajny dzień, mimo że ciężki i pracowity, ale udany. Szczęśliwa, żegnam się z wami. Pa, pa!